Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym moim wideo z cyklu Mind Control o tematyce tej. W tej części pragnę omówić sposoby oddziaływania na targety, tak zwane cele, oraz to, czemu to wszystko służy i na kim może być ono stosowane. Tak zwanym targetem może zostać absolutnie każdy, począwszy od zwykłego, przeciętnego obywatela, poprzez biznesmenów, a po prostu na głowach państw skończywszy. W zależności od tego, jakie są zapotrzebowania organizacji czy grupy ludzi, która chce ten wpływ wywrzeć. Może nazwałem to naciskami, ale to są po prostu zwykłe, sadystyczne tortury psychofizyczne, którymi jesteśmy nękani w zasadzie dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery godziny. Cały czas, siedem dni na siedem w ciągu tygodnia. Kto się tym zajmuje? Zadacie sobie pytanie. Więc są to różnego rodzaju agencje rządowe, wojskowe, prywatne oraz niestety przestępcze, które już mają dostęp do tej formy, do tej formy przestępczości, wywierania presji czy agresji, jak, nie wiem jak to nazwać. Choć to może się wydać wysoce nieprawdopodobne, organizacje te nie tylko mogą, ale jestem pewien, że w stu procentach wywierają wpływ na wybrane przez nie osoby, instytucje, czy, czy, czy nawet całe organizacje, bo jest to całkowicie możliwe z tego, co zaobserwowałem. Jestem targetem już, nie wiem od ilu lat, trwa to bardzo, bardzo długo, a tak intensywnie prawie dziesięć miesięcy. W każdym bądź razie organizacje te mają na celu podporządkowanie sobie osoby, osoby, osób całkowicie czy też częściowe. Niektóre muszą, mogą wymuszać podpisanie korzystnych kredytów, umów, traktatów, kontraktów, ustaw lub tych tym podobnych korzyści, czy to materialnych, czy finansowych.
Teraz tak, jak, jak to wszystko działa? Więc aby ktoś mógł nami w ten sposób manipulować, musi się dostać do naszego ciała albo fizycznego, albo też energetycznego i wprowadzić po prostu jeden z czynników reakcyjnych. Takich czynników w tej chwili wymienię trzy. Pierwszym są tak zwane nanoroboty, drugie mikrochipy i trzecim e, nanoroboty i mikrochipy, tak no, może na tym się na razie zatrzymam. Następnym czynnikiem, z tym, że tym razem oddziaływania czysto psychicznego, jest gang stalking. Jest to e, oddziaływanie na psychikę bezpośrednio osoby, e, mające za, na celu go nękanie e, stałe psychiczne, które ma doprowadzić do spowodowania, wywołania w zasadzie e, chorób psychicznych. E, następną grupą e, jest też, e, są też różnego rodzaju fale, czy to fale dźwiękowe o bardzo wysokiej częstotliwości, elektromagnetyczne oraz tak zwane podprogowe lub niektórzy je po prostu nazywają też falami skalarnymi. Na chwilę obecną wymieniłem wszystkie znane mi formy ataków, a już na pewno, na pewno te ważniejsze. Jeśli chodzi o nanoroboty, to mogą się one dostać do naszego ciała różnymi drogami. Najczęściej zostajemy zainfekowani e, za pomocą różnego rodzaju zastrzyków, e, kroplówek, w zależności od okazji, jaka, jaka tym okazji, jaka tym bandytom się po prostu nadarzy. Niestety mają swoich, swoich lekarzy lub też są oni manipulowani i nie mają większych obiekcji przed wprowadzeniem tego typu obcych ciał do naszych organizmów. Więc może się to wydarzyć w szpitalu, w klinice, w ośrodku zdrowia, wszędzie tam, gdzie jest możliwość injekcji produktu do waszego ciała.
Z moich doświadczeń mogę powiedzieć, że po przedostaniu się tych, tych nanorobotów do, do krwiobiegu, do naszego organizmu, mogą one wpływać na różnorodny sposób na nasze ciało, myśli, zachowanie. Mogą stymulować całkowicie korę mózgową. Od, są to skrajne, całkowicie skrajne reakcje. Mogą, może to być od salw śmiechu aż do, aż do po prostu do rozpaczy. Mogą manipulować tymi stanami, jakim się po prostu żywnie podoba. Naprawdę, więc jeżeli ktoś przeżywa coś takiego, czy słyszy jakieś głosy i nie wie, co to jest, niech nie myśli od razu, że, że zwariował, a po prostu racjonalnie podejdzie do, do tematu. Ja wiem, że wam prawie nikt nie uwierzy w to, bo mało jest takich osób, a jeżeli już ktoś będzie chciał was wysłuchać, to powie wam po prostu, no, że jesteście jakiś, z jakiejś innej bajki, o czym wy gadacie, tak? Idźcie po prostu się do lekarza, do lekarza leczyć. Więc co mogę wam powiedzieć? No, różne są reakcje, jeśli chodzi o wywołane właśnie przez te nanoroboty. Niektóre osoby mogą mieć mocno popędzony popęd seksualny, drastycznie zmniejsza się czas snu, nawet do dwóch godzin, albo też prawie wcale. Stajemy się bardzo pobudzeni lub też bardzo zmęczeni i musimy kilka, kilkanaście razy nawet w ciągu dnia się położyć, żeby odpocząć. Nie mamy absolutnie siły nic robić. Jesteśmy całkowicie rozproszeni, zdezorientowani. Nie możemy się skupić. Wykonujemy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia czynności naraz i nie jesteśmy po prostu tego w stanie ogarnąć, więc yy, naprawdę trzeba strasznie dużych wysiłku, strasznie dużego wysiłku yy, i skupienia, żeby, żeby po prostu cokolwiek zrobić i nasza uwaga jest cały czas od tego konkretnego naszego działania yy, odciągana. Może też nam to, mogą też nam towarzyszyć objawy znacznej ociężałości. Możemy mieć wrażenie, że nasze stopy ważą trzy cztery razy tyle, nasze nogi, co, co, co powinny. Spożywamy nadmierne ilości pokarmu albo też wcale, w zależności od tego, jak jesteśmy po prostu manipulowani.
Zmniejsza się również postrzeganie naszego otoczenia. Ludzie czasami często też chcą zmienić to, co, tą rzeczywistość, która ich otacza. Rozwodzą się, zmieniają religię, światopogląd. Z tym, że to wszystko niestety są to sztuczne, sztucznie wywołane objawy. Możemy też zmieniać nasze przyzwyczajenia, nawyki. Wszystko, co, wszystko, co, co, co z tym, co z tym może być związane. Więc każdy powinien indywidualnie pomyśleć, co, co się dzieje nie tak w jego, w jego otoczeniu. Podobne objawy mogą również występować przy wszczepianiu nam mikrochipów. Tutaj infekcja, wszczepienie implantu, chipu, mikrochipu wygląda troszeczkę inaczej z tego prostego względu, że albo zostaje umieszczony pod skórą, albo po prostu musicie kiedyś iść do dentysty, więc może on po prostu zostać wam włożony jako do zęba, jako plomba, bez większego problemu. Nie chcę wam mówić o innych sposobach, bo myślę, że już wystarczy tego, co powiedziałem i samo to może u kogoś wywołać gęsią skórkę. Kolejnymi formami oddziaływania na ofiary jest tak zwany gang stalking. Jest to forma osaczenia i wyobcowania ofiary z jego naturalnego, z jego naturalnego otoczenia. Ma ona na celu na przykład przegonienie ofiary z własnego mieszkania, pozbawienia go majątku, pracy, znajomych, przyjaciół. Osoby, które nas osaczają, powodują objawy podobne bardzo do schizofrenii i wywołują stan pewnego rodzaju psychozy, który z czasem narasta. Jak nie zdamy, narasta. Jak nie zdamy sobie z tego sprawy na czas, to po prostu naprawdę możemy wylądować w szpitalu. Niemniej tak, nawet jak zdamy sobie z tego sprawę, a nikt nas nie wspomoże, też, też nam będzie trudno przezwyciężyć trudności, które po prostu te osoby nam, nam sprawiają. Zwłaszcza, że ingerują one w życie również innych osób i wywierają presję na wszystkie osoby, które są wokół nas i nie tylko na nas samych.
Nie bez powodu jest to nazwane wszystko gang stalkingiem, gdyż w osaczaniu ofiary bierze generalnie udział od kilku do kilkudziesięciu osób, w zależności od tego, jak grupa może być zorganizowana. Wiele osób z naszego otoczenia jest, tak jak powiedziałem, manipulowanych w niezwykły i niepojęty dla normalnej, przeciętnej osoby sposób, za pomocą na przykład telepatii, działań psychotronicznych, zwanych również atakami mentalnymi. I chodzi tu o bezpośrednie oddziaływanie na naszą świadomość za pomocą, tu użyję bardzo znanego wszystkim słowa, telepatia oraz hipnoza. Muszę również wyjaśnić, że oddziaływanie telepaty może doty- dotknąć bezpośrednio tylko jedną osobę. Podłączenie, jest to podłączenie energetyczne, a działanie poprzez hipnozę może być zarówno indywidualne, jak i mieć oddziaływanie na całą, na całą grupę osób. Właśnie w tej chwili czuję, że pewnie powiedziałem coś nie tak i się po prostu zaczynam źle czuć znowu. Na ostatnią wymienioną przeze mnie formę ataków mają ogromny wpływ również media, radio, które dystrybują, przesyłają różnego rodzaju obrazy, słowa kluczowe, sygnały telefoniczne, dźwięki es em esów, błyski, cyfry i inne wcześniej ustalone i zakodowane znaki. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale jesteśmy naprawdę oprogramowani do A a Z. Im więcej masz pieniędzy, tym bardziej czujesz się wolny. Prawda czy fałsz? Co, co ty myślicie? Więc tak, jeśli odpowiecie sobie twierdząco na to pytanie, to chciałbym, żebyście pomyśleli o bardzo majętnych osobach, które mogą sobie pozwolić w zasadzie na wszystko, a które są nieszczęśliwe, popadają w depresję, alkoholizm, szukają zapomnienia w narkotykach lub innych używkach. No i dlaczego tak? Dlaczego, dlaczego one to robią? Odpowiedź jest bardzo prosta. Straciły one sens życia, zdały sobie sprawę, że nikt na tej planecie nie ma już nic więcej, co mogło, co mogliby kupić czy też zrobić. Oczywiście istnieje spora grupa ludzi, która chce przejąć kontrolę nad wszystkimi innymi i to jest ich jedyny, jedyny cel. Cel, który u ludzi z lekko tylko rozwiniętą świadomością dobra yy, traci kompletnie sens. Stąd też wywołuje to dyskomfort psychiczny oraz zatracanie sensu życia.
Ogromny wpływ na takie oraz inne świadome lub budzące się duchowo osoby wywierają wpływ wszelkiego rodzaju fale mikrofalowe, elektromagnetyczne czy też inne. I co jest bardzo dziwne też, gdy zwracałem się o udostępnianie pierwszego wideo, które nakręciłem na różnych portalach, które teoretycznie zajmują się tą problematyką i powinny wsparać, pomagać, wspierać, pomagać, rozszerzać tego typu informacje, nie odpowiadają w ogóle na e-maile, ani też inne formy komunikacji. Mają nas całkowicie gdzieś. Chyba że, chyba, że też ich, chyba, że też ich e-maile czy skrzynki są pod kontrolą, ponieważ moje są. Czasami nie dostaję w ogóle żadnego e-mailu. Po jednym dniu pojawiają się e-maile z dwóch, trzech dni nagle poprzednich. <laughs> Tracę w ogóle zasięg, zasięg na telefonie, jak chcę zadzwonić o pracę gdzieś, czy, czy wykonać jakiś telefon odnośnie wynajmu mieszkania. Jest, jest sieć automatycznie blokowana i mam dwa, dwa numery telefonów i obydwa, obydwa, z obydwu żadnego nie mogę się nigdzie dodzwonić. Po prostu nie ma, nie ma takiej możliwości. Jeżeli na przykład chcę otworzyć stronę internetową, to zamiast otwierać się zwyczajowo, tak jak zwyczajowo to ma miejsce w ciągu dwóch sekund, czasami trwa to nawet dwadzieścia do dwudziestu pięciu. No i oczywiście czasami otwieram strony internetowe o interesującej mnie problematyce, znajduję jakieś dziwne, skierowane do mnie wiadomości, po czym chcę wrócić do tego, do tej strony internetowej i nie ma jej ani w przeglądarce, w historii przeglądarki, ani w ogóle w tym miejscu, gdzie, gdzie ją po prostu wcześniej znalazłem. Czasami też jak piszę jakiś e-mail i S M S, który się tym osobom nie podoba, to też pojawia się wiadomość, skasuj to. Po prostu taki błysk jest na ekranie. No jest tego mnóstwo, mnóstwo. Można byłoby to wymieniać chyba do, do samego końca świata. Jest mnóstwo tego. Nie wiem, jaką ci ludzie mają przyjemność w tego typu działalności, ponieważ no, sprawiają ból, naprawdę możecie mi wierzyć, i, i psychiczny, i fizyczny. Więc i bawią się przede wszystkim osobami. Gdyby chcieli, to po prostu by wykończyli mnie już dawno, bo z mikrochipami czy z nanorobotami, które są w całym moim, moim ciele, Bez problemu można wywołać objawy porażenia mózgowego, wylewu, zawału serca. Mogą to zrobić bez problemu. Niestety, tak, tak to, tak to wygląda. Więc nie ma się dziwić, czemu dziwić, że czasami jakaś osoba młoda w bardzo dobrym stanie zdrowia fizycznego i tak dalej umiera albo coś takiego. To nie jest tak do końca, że ktoś jest chory. Myślę, że chyba nie będę miał okazji już więcej nakręcić żadnego wideo, ponieważ sytuacja jest jaka jest. Prosiłbym, żebyście sobie naprawdę po prostu wzięli to wszystko do serca i, i w miarę możliwości rozpowszechnili to, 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 to wideo, bo prędzej czy później każdego z was to dotknie już tak na poważnie i raczej wiem, co mówię. Niezależnie od tego, czy to będzie, czy będziecie majętnymi osobami, ktoś będzie chciał przyjąć wasze pieniądze, majątek, czy też po prostu staniecie się zwykłymi robotami, tak zwanymi zombie, bo po prostu będziemy tak sterowani. Ktoś naciśnie guziczek i w ogóle wszystkie fale, które na przykład płyną z anten telewizyjnych czy radiowych przede wszystkim, bo to są z radiowych są o wysokiej częstotliwości, potrafią wpływać na nasze samopoczucie, na, na nasz nastrój, na nasze myśli, skłonności, wywierać nawet presję tego, co mamy zrobić, czy pojechać tu, czy tam i tak dalej. Także to, to, to nie jest tak. Więc jeśli ukaże się jeszcze jedno wideo później, to znaczy, że jeszcze oddycham, a jeżeli nie, to po prostu, że przestałem. Pozdrawiam wszystkich. Powodzenia.